Dnia jednego o północy, gdym zasnął w wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Sam się czem prędzej porwałem i na drugich zawołałem. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czem prędzej mówić pacierza.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, by się wam darzyło wszystko boskie stworzenie. W kumorze, w uborze, to dej Panie Boże. Byście mieli tyle dzieci, co przy piecu śmieci. W każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje. Byście nie powiedzieli, ze które moje.
Ani moje!
Żebyście mieli świnie, wieprzki i prosiota, kury, gosie i kurcota. Żebyście mieli tyle bycków, ile w lesie świercosków, tyle łowicek, ile w maku ziornicek. W polu zaś snop przy snopie, chłopa przy chłopie, żeby wam się rodziło, robiło, dyszlom do stodoły obróciło.
Gospodarzowi pikne kunie, nie lada szkapy, żebyście sztyroma kuńmi orali. Jak nie sztyroma, to trzoma. Jak nie trzoma, to dwoma. Jak nie dwoma, to jedną, ale za to głodnym. Żeby wam niczego nie brakowało. Pełne piwnice, stodoły, żeby wam gospodyni u pieca nie schudła, a w małżeńskim stade, żeby wam zgody nigdy nie brakowało.
No chłopaki, północ blisko, rozniejcie już to ognisko, by nam wilki nie szkodziły i zagrody nie nachodziły.
Baco miłe, pozwólcie jeszcze pogwarzyć, nocka taka gwieździsta, co ta złego się zdarzy?
Oczywista! Bacierz baco, co my młodzi? Płot wolisz nie zaszkodzi. Wypić łyska łokowity, puścić łocko do kowity.
Przedzień my się narobili, za łowcami nagonili, szczytca było, wołny wile, gorszy było jak w kościele.
Mnie w połowie aż coś zginął. Nie wiem, czy to przepuklina, tylem się nanosił mlyka, że mi teraz z nosa ścieko.
Jutro starcza zaraz z rana zanieść syra do plebana, co by nam błogosławieństwo dali, krzywo na nas nie patrzali.
Jo, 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 baco, zniosę mile, a po drodze wstąpię do gospody. Jest tam panna wielkiej urody, pomogę jej chwilę.
Nikt tak syra jak ją nie zaniesie, nie tak jak te nieokrzesane obwiesie. Co gotowi nie powiedzieć pochwalony i będzie plebon na nas wkurzony.
Z raju pięknego miasta wygnana jest niewiasta przez węża skuszonego, z raju wypędzonego. Wychodźże, Ewo, z raju, bo cię tam dobrze znają. Fora, Adamie, fora, z niebiańskiego dwora. W raju nam dobrze było, nic się tam nie robiło. Teraz trzeba w polu orać, na woły wola wołać.
No to teraz spaćcie, kładźcie, o plebana lepiej nie jaście. A jakbyście wilka albo inne dziwo zobaczyli, prędko chytajcie do kij. Wszak macie być dobre pastuchy, a nie byle jakie kłapciuchy.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Stachu! Stachu!
A czego? Co ci to?
Gwałtu, o rety!
Dzieje się co złego?
Niezłe, ale w dzień też słyszę głosy.
Zimno ci?
A wierz mi, bo w ogniu są niebiosy.
Ogrzej się!
No czyś się łupił, czy bajesz?
Czy to prawda, co mówisz?
Widzisz, widzisz, widzisz łunę?
A co to takiego? A to co? Podej mi sukmanę, to zaraz wstanę, a oko zobaczy, co to znaczy. O, nieszczęśliwa ta godzina! Smutnaś to będzie jakaś nowina.
No jeno wstań prędko, nie bredź wiele. Będziesz miał smutek, będziesz miał wesele.
A kiedy ta łuna, co mi o niej bredzisz?
Wola Boga, czyś ślepy, czy jeszcze nie widzisz? Przetrzyj oczy jasno, spójrz na prawą stronę, przecież nad Betlejem widać jasną łunę.
Oj, prawda, już widzę! Ale to nie żarty, tyś mi prawdę mówił, ja byłem uparty. Mój Maćku, mój miły, coś więc uczynimy? Ja myślę, najlepiej innych obudzimy.
Poczekaj, że jeszcze nie jeszcze jedź, Stachu. Może nadaremno narobiłbyś strachu. Sam sobie nie wierzę, może mi się marzy. Co by tu uważać, co złego się zdarzy.
E, tam duka, duka, będziesz dłużej czekał. Jak syknę na drugi, sam będę uciekał. Czym prędzej, tym lepiej, jak bydło zajmiemy. Bo jak się spóźnimy, do szczętu zginiemy.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Gdybyś był cierpliwy, słyszałbyś śpiewanie. A jeśli ty nie chcesz, niechże się tak stanie. Idźmy więc, wołajmy, niech inni wstawają. Mnie się ciągle zdaje, anieli śpiewają.
Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo.
Bartek! Marek! Wojtek! Gwałtu! Nie pogory! Jesteście pośnięci, ten gościcie! Już od dawna krzyczymy, a wy nie słyszycie!
A czego wrzeszczycie? Cóż się złego stało? Pewnie naszą trzodę jakie nieszczęście spotkało.
Abo się wam coś śni, abo dusi zmora.
Może sobie podpili z wieczora.
Tako ja też mówił, jak mnie Maciek budził. Wstać mi się nie chciało, bo mi się też natrudził. Myślałem, że przez sen ten nocny maruda, że stąd opowiada jakieś nowe cuda.
Wstańcie no, bracia, wszystko ujrzycie. Cuda niesłychane, którym nie wierzycie. Jakbym wielkim młotem serce we mnie przybije, a może już jutra żaden nie dożyje.
Goreje, niebo goreje!
Czekajmy, co rychło, nie ma na co czekać.
Być lepiej zawczasu niż późno uciekać.
A przecie nasz Bartoś jest człowiek piśmienny, jemu można ufać, bo jest człowiek sumienny.
Możemy go się spytać, to nie zawadzi, a potem uczynić, jak on nam poradzi.
Miły nasz Bartosie, cóż na to mówicie?
Cóż my mamy czynić? Jakże nam radzicie? Wy już się pewno na tym lepiej znacie.
Poczekajcie no, bracia, aż człowiek pomiarkuje. To światło jest z nieba, co tak połyskuje, a to śliczne wojsko, co tam widać w bieli, tako się domyślam, że to są anieli.
Uspokójmy się przecie, bo my Boże dzieci. Oto jeden anioł już tu do nas leci.
Na kolana wszyscy poklękajmy, czego od nas żąda, dobrze uważajmy.
Szczęśliwi ziemianie, nie trwóżcie się wiele. Oto wam dziś głoszę radosne wesele. W mieście Dawidowym Chrystus się narodził, Pan oraz Zbawiciel, by was oswobodził. Idźcie do Betlejem, prędko pospieszajcie. To słowo wcielone wszyscy oglądajcie. Znajdziecie niemowlę nowonarodzone, w pieluszki powite, w żłobie położone.
Ło, jakaż to nuta! Cóż to za śpiewanie? Pewnie żadnego z nas na takim nie stanie. Co za śliczne głosy, jak wdzięczna kapela idzie pod niebiosy, serce rozwesela.
Otóż, mili bracia, samiście słyszeli, co ci święci anieli tutaj powiedzieli. Ale nie wiem, czyliście wszyscy zrozumieli, że nam iść kazali, gdzie światło błyszczy.
Od światła wielkiego ledwie nie oślepnę, serce radość czuje, krew w żyłach krzepnie.
Ôto niech nam Bartosz lepiej wytłumaczy, co nie Mesjasza ten Zbawiciel z nocy, ô którym słyszałem, co starzy gadali, że go Bóg ôbiecoł, światu powiadali.
Toć to Bóg stworzył człowieka pierwszego, dał mu przykazania, by spróbować jego. Lecz człowiek niebaczny złamał przykazanie, a przez to zasłużył na wieczne karanie.
Byłby naród ludzki wiecznie pokutował, gdyby się wreszcie nad nim Bóg nie zlitował. Oto się narodził ten nasz Odkupiciel, jak głoszą janieli, Chrystus, nasz Zbawiciel. Więc jemu ma być ołtarz cześć oddana, pójdźmy już do Betlejem witać tego Pana.
Jakże podarków żadnych nie weźmiemy, z gołymi rękami przed Panem staniemy, wszak gdy idziemy naszego państwa, niesiemy podarki na dowód poddaństwa.
Więc wy, gospodarze, biegnijcie do domu, przygotujcie dary, jakie Bóg dał komu. A wy, pastuszkowie, co darów nie macie, na flejtach, trąbkach i dudkach zagrojcie.
Tak też wszyscy pójdą, a kto dojsi trzody? Może wilki przyjdą i narobią szkody. A z tego wszystkiego taki będzie skutek. Wilki zjedzą bydło, a nam zostanie smutek.
Ej, co się ty trwożysz? Co na nie uciece? Niech ją Bóg Najświętszy ma w swojej opiece. Spieszmy się, a idźmy, ôpuśćmy trzodę. Wilcy tu niech chodzą na swoją wygodę.
No, miły Bartoszu, już gotowe dary, już i pastuszki przynieśli swe fujary.
I trąby, i dudki, jakże rozporządził. Prowadź teraz, zważaj, byś nie zbłądził.
Dudy już strojne, lecz co będziem grali?
Powiedz, żeby my się na jedno zgadzali.
Ja tak myślę, że najlepiej będzie zagrać ôwą piosnkę, co są po koledzie.
Przystąpmy do szopy, uściskajmy stopy Jezusa maleńkiego, który swoje bóstwo zsyła na ubóstwo dla zbawienia naszego. Zawitaj Zawitaj, Boże utajony z przeczystej Panienki. Gdzie berło, gdzie twoje korony, gdzie berło, gdzie twoje korony, Jezu malusieńki? Zawitaj, Boże utajony z przeczystej Panienki. Gdzie berło, gdzie twoje korony, gdzie berło, gdzie twoje korony, Jezu malusieńki?
Ta gwiazda betlejemska wskaże nam drogę.
Pójdziemy, bracia, w drogę z wieczora, wstąpimy naprzód do tego dwora i będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie. Hej nam, hej nam kolęda! I będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie. Hej nam, hej nam kolęda! A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu, stojąc przy wroty. Wykrzyknijcie, wielcy mali, żeby nam co prędzej dali. Hej nam, hej nam kolęda! Wykrzyknijcie, wielcy mali, żeby nam co prędzej Hej nam, hej nam kolęda.
Teraz czas już, bracia, do trzody powracać. Pamiętajcie, odtąd Bogu się wypłacać. Swoimi cnotami, ôbyczajem dobrym, a On nam da niebo, będąc dla nas szczodry. Trzeba uspokoić świętą dzieciąteczkę z płacu i zagrać mu wesołą piosneczkę.
Za kolędę dziękujemy, dziękujemy, szczęścia, zdrowia, szczęścia, zdrowia wam życzymy, wam życzymy, a żebyście długo żyli, długo żyli, a po śmierci, a po śmierci w niebie byli, w niebie byli. Gospodarzu becko śledzi, becko śledzi, jak se siedział, jak se siedział, niech se siedzi, niech se siedzi. U powały wisi sadło, wisi sadło, dejże Boże, dejże Boże, żeby spadło, żeby spadło.